Witam w dzisiejszym materiale. Postaram się omówić temat, dlaczego jestem zwolennikiem dywersyfikacji geograficznej. Opowiem o kilku takich najważniejszych zaletach tego typu dywersyfikacji, jak powinien wyglądać taki modelowy portfel. Oczywiście nie ma tutaj jakby jednego złotego grala, ale powiem moim zdaniem, jak to historycznie powinno wyglądać, no i postaram się to w sposób jak najbardziej racjonalny uzasadnić, więc zapraszam do materiału. Wielokrotnie mówiłem, że jestem zwolennikiem dywersyfikacji geograficznej, przeciwnikiem takiej skrajnej dywersyfikacji portfelowej i dużo osób zastanawia się, no ale dlaczego jestem zwolennikiem dywersyfikacji geograficznej, skoro wszystkie firmy czy wszystkie sektory możemy kupić w Stanach Zjednoczonych i zdobyć na rynku amerykańskim. No i rynek amerykański jest największy, najbardziej płynny, odpowiada za około 56 kapitalizacji wszystkich giełd. To po jaką cholerę mam posiadać akcje na przykład, nie wiem, z Niemiec, z Japonii, z Chin? Wszystko wynika z pewnej cykliczności. Nazwijmy tą cykliczność cyklicznością szaloną. Tak jak niektóre cykle są bardzo powtarzalne i dobrze znane, dobrze opisane, nigdy nie są takie same. Są bardzo podobne, jeżeli chodzi o swój charakter, ale nigdy nie są dokładnie takie same. Tak samo jeżeli chodzi o rynki niedźwiedzia czy rynki byka. Każda bessa i hossa jest zupełnie inna niż poprzednia. Dlaczego? Dlatego, bo były zupełnie inne czynniki fundamentalne niż poprzednia. To jest naturalne. No. To, że dajmy na to kiedyś nie będziemy mieli drugiej takiej samej wojny światowej, ani drugiej, ani pierwszej wojny światowej, więc te czynniki dotyczące konfliktów zbrojnych, przyczyn fundamentalnych, baniek spekulacyjnych, sentymentu, one są zupełnie inne. Dajmy na to w 2000 roku, gdy technologia była czymś nowym relatywnie i te firmy zaczęły odgrywać jakąś rolę w gospodarce, nastroje były dużo bardziej euforyczne niż teraz, gdy technologia jest częścią naszego życia. I obecna hossa, czy obecna euforia, która się powinna prędzej czy później pojawić, plus jakieś wydarzenie fundamentalne, ono będzie zupełnie inne niż w 2000 roku. Dlatego, bo my jesteśmy oswojeni z technologią, korzystamy na co dzień z technologii. Teraz ja nagrywam materiał z laptopa, Państwo to oglądacie na platformie YouTube. My korzystamy z technologii, więc odczucia nasze do technologii są zupełnie inne. Sytuacja jest zupełnie inna, dlatego próba przewidzenia przyszłości, bazując na przyszłości w 100%, porównując dokładnie takie same wydarzenia fundamentalne, jest głupia. Więc tak samo jest, jeżeli chodzi o cykliczność stopy zwrotu z rynku amerykańskiego kontra reszta świata. Co do zasady, przez to, że Amerykanie mają największą, najsilniejszą, najlepszą giełdę, tam głównie powinniśmy koncentrować swoje inwestycje.
Natomiast nie powinniśmy tam posiadać wszystkich pieniędzy, ponieważ rynek amerykański ma swoje odstępstwa, które są czasami po krótszym okresie czasu, czasami są po dłuższym. Czasami to może trwać kilkanaście lat, czasami może trwać kilka lat, kiedy zachowuje się gorzej od reszty świata. Przez to, że Amerykanie mają tak duży rynek, powinniśmy porównywać Stany Zjednoczone kontra reszta świata, albo Stany Zjednoczone kontra kraje rozwijające się, albo Stany Zjednoczone kontra inne kraje rozwinięte. Tutaj różne można dać metodologię porównania, natomiast my wiemy z historii gospodarek, że Amerykanie również mają swoje gorsze okresy. To wynika z tego, że po prostu rynek w średnim okresie czasu nie jest perfekcyjny. Szuka właściwej wyceny do przedstawienia dla danego aktywa. Czasami preferuje jeden kraj, czasami jedną giełdę, czasami jedne sektory. To po prostu wynika ze specyfiki rynku, której my nie jesteśmy w żaden sposób w stanie przewidzieć. To, że od 2009 roku Amerykanie sobie tak świetnie radzą na giełdzie, po prostu wynika z bardzo długiej hossy oraz z tego, że późny okres hossy, on jest dużo, dużo, dużo dłuższy, niż można byłoby się spodziewać. W normalnych sytuacjach on by nie występował. On przede wszystkim występuje z tego powodu, że mało było fundamentalnych przyczyn, które mogłyby zakończyć bessę, czyli które mogłyby zakończyć hossę. I ta fundamentalna przyczyna, ona się nie chce pojawić. I ona, ja już widzę na horyzoncie tego typu przyczyny, ona się powoli zbliża, natomiast tych przyczyn jest na przestrzeni lat było stosunkowo mało, dlatego mamy taką niesamowitą hossę na firmach wzrostowych i ona będzie kontynuowana do końca obecnego rynku byka, chyba że się pojawi jakieś super wielkie wydarzenie jednorazowe, dużo większe od COVID-a, które mogłoby zakończyć hossę, ale ono jest bardzo mało prawdopodobne i statystycznie nie warto pod to grać. Natomiast wracając do głównego elementu. Dywersyfikacja geograficzna daje nam to, że my nie omijamy wzrostu jakiegoś sektora czy jakiegoś rynku, jakiejś części świata, jakichś giełd w sytuacji, w której rynek amerykański zachowuje się gorzej. Są takie odstępy czasowe, natomiast należy pamiętać o jednej rzeczy, że w skrajnie długim okresie czasu, ponad 30 lat, te rynki są praktycznie nie idealnie, ale prawie są perfekcyjnie ze sobą skorelowane. Co to w praktyce oznacza? Że koniec końców reszta świata w stosunku do Stanów Zjednoczonych będzie miała podobną stopę zwrotu. Nie mówię o konkretnych małych rynkach typu Polska, bo takie kraje jak Polska, czy jakaś Czechy, czy Litwa, Estonia, Łotwa, one nigdy nie będą miały takiej stopy zwrotu, bo to jest zbyt mały rynek, zbyt mało płynny. Tu nie ma wspaniałych, tak zwanych, przeze mnie nazywanych dużych, wspaniałych biznesów, więc to w ogóle ciężko nazwać jakimkolwiek rynkiem. Więc powinniśmy porównywać Stany Zjednoczone w stosunku do reszty świata.
Ta reszta świata, koniec końców, w szczególności największe rynki, one osiągną podobną stopę zwrotu jak Stany. Po prostu to wynika z pewnej cykliczności. Dodatkowo dywersyfikacja geograficzna daje nam nie dość, że dywersyfikację sektorową, no bo akurat w Stanach mamy większość sektorów na świecie, ale jeżeli ktoś nie inwestuje w Stanach, a inwestuje w Polsce, to w Polsce nie mamy każdego rodzaju firmy. Nie mamy na przykład producentów półprzewodników. Więc dywersyfikacja geograficzna daje nam, no po pierwsze, dostęp do wszystkich sektorów, wachlarzu sektorów, a dodatkowo dużo osób, nie wiem z czego to wynika, strasznie się obawia ryzyka walutowego, które nie jest tak bardzo istotne, jak wielu uważa. Dlatego, bo w długim okresie czasu waluty również mają tendencje cykliczne, a w ogóle temat cykli i cykliczności on jest na tyle skomplikowany, że nie będę go w stanie nigdy go omówić. Nawet gdybym tutaj nagrywał filmy przez 2 lata, to jest zbyt złożony temat, zbyt skomplikowany i nie wiem, czy kiedykolwiek powstanie jakakolwiek praca tłumacząca dobrze, jak działają cykle, ponieważ jeśli jest tak dużo, to są po prostu nauka o cyklach oraz tego, jak działają i próba tego tak na spokojnie przeanalizowania, bo ten temat nie jest taki prosty. Dodatkowo analiza poprzednich cykli to wymaga wielu, wielu lat. To trzeba robić naprawdę z głową i nie bazować na jakichś tam cyklach archaicznych, o których się powszechnie mówi, tylko trzeba mówić o rzeczywistości, no bo my uważamy, że cykl to jest określony okres czasu, w którym się wydarzy coś. Natomiast nie. Właśnie każdy cykl jest różny, są niektóre tam podobieństwa czasowe, ale prawda jest taka, że cykl niesie ze sobą podobne zachowania, bardziej podobne rezultaty niż okresy czasowe. Ale to jest dłuższy temat, który by dzisiaj trzeba było poruszać. Więc dywersyfikacja geograficzna daje nam również dywersyfikację walutową. Waluty w zależności od państwa, od polityki banku centralnego, od nastrojów społecznych. Nastroje społeczne są dużo bardziej istotne, historia to też pokazuje, od polityki banków centralnych czy w ogóle rządu. No przykładem takim koronnym jest Republika Weimarska, która zaczęła drukować ogromne ilości pieniędzy. Teraz mówię, rzeczywiście drukować, tam nie powstawały instrumenty finansowe, tak jak w przypadku Fedu, to tam był rzeczywisty dodruk, czyli te pieniądze rzeczywiście trafiały na rynek, ale ze względu na niepokoje społeczne oraz kiepski okres gospodarczy, cyrkulacja pieniądza była bardzo niska. I zanim doszło do hiperinflacji, trochę minęło, ponieważ konsumenci nie byli skłonni wydawać swoich pieniędzy. To pokazuje, że siła rynku i siła konsumentów jest dużo większa od rządu czy od jakiegokolwiek banku centralnego. Więc nastroje konsumenckie są dużo silniejsze od jakiegokolwiek banku centralnego. O tym należy pamiętać. I mamy waluty, które też nie są ze sobą idealnie skorelowane. Kraje, nie ma żadnych zależności między siłą waluty a siłą giełdy. Nie ma po prostu takiej zależności. Historia pokazuje, że były okresy, kiedy dolar był słaby i giełda sobie dobrze radziła, i były okresy, kiedy dolar był mocny i giełda sobie również dobrze radziła. Ja to dokładnie opisałem w którymś tweetie na Twitterze, więc zapraszam, jeżeli ktoś chce dokładnie to przeanalizować. Natomiast my mając dywersyfikację walutową, możemy załapać się na zabezpieczenie portfela wynikającego właśnie ze zmienności walutowej. Waluty nie są zmiennym aktywem, natomiast załóżmy z takiego punktu widzenia inwestora polskiego albo nawet amerykańskiego. Jeżeli mamy dzisiaj dolara, dajmy na to po 3,90 i kupimy sobie akcje amerykańskie, japońskie, chińskie, polskie, załóżmy, taka roszada, to to, że jakbyśmy kupili tylko dolara, no to mogłaby być sytuacja, ona, mówię, ona nie jest tak bardzo znacząca, ale załóżmy, że dolar spada do 3,30 i akcje, załóżmy, jednocześnie też spadają. Jest to prawie niemożliwe, ponieważ akcje są odwrotnie skorelowane do dolara, ponieważ dolar jest walutą rezerwową, ale załóżmy taki scenariusz, że dokonaliśmy złego wyboru i kupiliśmy złe akcje i szeroki indeks rośnie, a nasze akcje spadają. Nie dość, że straciliśmy na akcjach, to jeszcze straciliśmy na walucie. Natomiast przy takiej dywersyfikacji geograficznej to i załóżmy, że te waluty się poruszają, są odwrotnie ze sobą skorelowane i posiadamy, dajmy na to, mamy akcje właśnie z Chin, które kiedy yuan jest mocniejszy, zazwyczaj dolar jest delikatnie słabszy, ale nie zawsze, też nie ma tutaj pełnej korelacji. My nie tracimy na tym pewnym przewalutowaniu, na tym jakby różnicy walutowej, nie przewalutowaniu. Więc to jest kolejny element, ale głównym elementem jest to, że rynki są cykliczne i ten cykl jest dokładnie taki sam jak hossa i bessa. My nie jesteśmy w stanie dokładnie powiedzieć, kiedy rynek amerykański będzie się zachowywał gorzej, a kiedy lepiej. Dam taki ciekawy przykład, jeżeli chodzi o na przykład giełdę niemiecką. Giełda niemiecka nie jest jakaś niesamowita, czyli w stosunku do giełdy polskiej jest niesamowita. Nie jest zła, to trzeba od razu powiedzieć. Na tle światowym DAX naprawdę nie jest zły. Natomiast ona nie zachowywała się jakoś w tak sposób niesamowity jak giełda amerykańska. Ale giełda niemiecka zachowuje się świetnie ze względu na udział wielu fajnych biznesów przemysłowych, tradycyjnej ekonomii. Ona się świetnie zachowuje na początku nowej hossy. Bardzo mocno traci podczas bessy, no bo te firmy typu value one najmocniej tracą, ze względu na dużą ilość kredytu i odwrócona krzywa rentowności, dodatkowo to wszystko potęguje. Więc Niemcy najbardziej tracą podczas bessy, nie zawsze, ale jest to bardzo prawdopodobne, w szczególności małe i średnie firmy niemieckie, natomiast one potem bardzo mocno wybijają, więc zdywersyfikowanie się na Niemcy, na przykład na początku nowej hossy, ma ogromne fundamentalne znaczenie wynikające z tego, z cykliczności rynku oraz preferencji firm value na początku nowej hossy. Jest to tyle istotne, że właśnie my możemy fajnie to tak tym wszystkim ratować. No i jakie powinny być proporcje moim zdaniem? To jest od razu mówię moje zdanie portfela inwestycyjnego.
No to tak, Stany Zjednoczone powinny zawsze stanowić największą część takiego portfela ze względu na jakość firm, płynność, no wiele różnych czynników. To, że Stany Zjednoczone mają walutę rezerwową, mają jeden z największych rynków wewnętrznych, całkiem nieźle rozwinięty, więc Stany Zjednoczone zawsze powinny stanowić główną część portfela i tutaj są różne zdania. Niektórzy uważają, że 30, 40, 50, 60%. Potem powinniśmy się zainteresować również moim zdaniem, w zależności od momentu cyklu, jakimś krajem rozwiniętym, na przykład Niemcami albo Szwajcarią, krajami, gdzie mamy bardzo wysokiej jakości firmy z tradycyjnej ekonomii. Mówię o portfelu na początku danego cyklu. Potem w ramach jakiejś takiej zwiększenia zmienności portfela można dodać kraj rozwijający się, który jest stosunkowo agresywny, na przykład Chiny, na przykład Indie. Ale te ekspozycje będą ciężkie do stworzenia, dlatego, bo na przykład w Indiach ja widzę tylko 2-3 firmy, które możemy zainwestować, więc to są małe pozycje. Ta Indie to są naprawdę mała pozycja. Prędzej Chiny. Do tego można na przykład dorzucić jakąś Wielką Brytanię. Wielka Brytania ma kilka wspaniałych biznesów, więc mamy również tego typu możliwość takiej rotacji. Mamy jeszcze mniejsze rynki, ktoś może chcieć Polskę. Polska to specyficzny rynek niestety, bardzo nieudany, ale może jakieś niektóre firmy typu Ambra na początku nowej hossy też będą jakąś tam opcją dla takiego inwestora. Może Dino Polska na początku nowej hossy. Zobaczymy, jak on się zachowa. Dino to nie jest taka firma typowo value do końca. Ona mimo wszystko wykazuje tendencje wzrostowe. Więc tego typu portfel możemy składać. Do tego można dorzucać Meksyk, można zamiast Indii Amerykę Południową. Natomiast to muszą być jakiejś już wielkości rynki. To nie mogą być takie skrajne maluchy. Niektórzy do mnie wypisują o jakieś naprawdę skrajnie egzotyczne rynki typu Tajlandia. Nie, to te rynki... Prawda jest taka, że zawsze przed zakupem jakiegoś instrumentu finansowego powinniśmy sprawdzić, czy banki mają skrajnie duży udział na danej giełdzie. Jeżeli jest kraj rozwijający się i tam praktycznie są same banki, które jeszcze są mocno powiązane kapitałem państwowym, taka giełda zazwyczaj jest dziadowska, skrajne dziadostwo. Mogą być jakieś wyjątkowe okazje, ale to trzeba dokładnie szukać. Nie warto kupować ETF-ów na tego typu giełdy, ponieważ te banki, te molochy, to jak w Polsce, to jest takie dziadostwo, że no, to można kupować, jak jest po jakimś załamaniu, bo to odbija, ale w długiej perspektywie to nie generuje żadnej wartości w czasie. I przeciętnie dobra firma pobije tego typu moloch. Więc omówiłem w największym skrócie dlaczego. Jest pewna cykliczność, która w długim okresie czasu, 30 lat, tak jest niwelowana, ale no, niektórzy nie mają 30 lat na inwestowanie. Być może ktoś nie dożyje, ktoś potem będzie chciał przekazać swój portfel inwestycyjny dzieciom.
Sytuacji jest wiele, więc lepiej po prostu dywersyfikować się geograficznie, żeby zyskiwać z całej obszernej hossy, a dodatkowo niektóre państwa specjalizują się w danej branży. Więc może być taka sytuacja. Akurat Amerykanie mają tak, to jest tak zróżnicowane państwo, że tam praktycznie no ciężko jest znaleźć firmę, która nie jest jakimś liderem w danej branży, ale da się znaleźć regionalnych liderów światowych w mniejszych państwach. I są takie firmy, które często, mogę tu jaką taką ciekawostkę powiedzieć, są na przykład firmy, które są amerykańsko-szwedzkie albo amerykańsko-włoskie. Takie kapitałowo czy udziałowo są bardzo, bardzo w pewnym sensie zdywersyfikowane i to powoduje, że one mogą mieć jakąś specjalizację, które normalnie by nie zdobyły tylko w Stanach Zjednoczonych, ale to jest dłuższy temat na dłuższą rozmowę. Więc zwracajmy uwagę na dywersyfikację geograficzną. Jeżeli ktoś chce dokładnie przeanalizować sobie, jak inwestować w akcje w zależności od cyklu, no to musi poświęcić wiele, wiele lat. Ja raczej nie będę w stanie tego nikogo nauczyć, ponieważ jest to zbyt obszerny temat i nie wiem, ile bym musiał nagrywać tego typu filmów, chyba przez wiele, wiele lat, a tak dużo czasu nie mam. Życzę udanych inwestycji i pozdrawiam. Dywersyfikujcie się geograficznie i myślcie globalnie, bo myślenie globalne doprowadza do najlepszych stóp zwrotu w długim okresie czasu.
Warren Buffett 24% rok do roku przez 50 lat. Joel Greenblatt 50% rok do roku przez 20 lat. Peter Lynch 30% rok do roku przez 13 lat. Ci inwestorzy reprezentują najskuteczniejsze wyniki w historii inwestowania. Przestań szukać i poznaj strategię ludzi, którzy naprawdę dorobili się dzięki rynkowi. Podręcznik Strategii Inwestycyjnych Mistrzów pomoże Ci w końcu opracować strategię oraz wybrać odpowiednie spółki. Zastosuj tajniki prawdziwych tytanów giełdy i w końcu zacznij zarabiać.